Witam serdecznie na konferencji po pierwszej kolejce Betclic drugiej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dziś Resovia Rzeszów podejmowała Chojniczankę Chojnice i ostatecznie nastąpił podział punktów jeden do jednego. Z nami jest już trener gości, pan Damian Nowak. Dzień dobry, trenerze.
Dobry.
Prosimy o podsumowanie do zakończonego spotkania.
Witam serdecznie. Na pewno jesteśmy niezadowoleni z samego wyniku, bo przyjeżdżaliśmy tutaj z nastawieniem na, na trzy punkty, żeby dobrze rozpocząć sezon. Na pewno na plus odrobienie wyniku. Szkoda, że, że tracimy po stałym fragmencie gry, po kontynuacji, którą gdzieś tam planowaliśmy w tygodniu, że, że z tego Resovia na pewno jest mocna. I szkoda też tego, że mamy swoje sytuacje. Jeśli teraz tak na szybko zdążyliśmy policzyć dziewięć sytuacji bramkowych, bardzo dużo wejść w pole karne i, i, i tylko jedna bramka, więc to na pewno jest rzecz, którą musimy w przyszłym tygodniu poprawić, ale na pewno z samej gry można być zadowolonym, bo, bo dominowaliśmy, bo posiadaliśmy tą piłkę, byliśmy na połowie przeciwnika, stwarzaliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, te sytuacje. Trzeba po prostu poprawić skuteczność i na pewno będzie to dużo lepiej wyglądało w kolejnych meczach. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera?
Tak, ja bym miał. Dzisiaj, podobnie jak przed rokiem, mieliśmy sytuację, w której inaugurujemy z Resovią, ale to dzisiaj jest już zupełnie inna Chojniczanka. I tak jak wtedy ten zespół był w budowie, tak dzisiaj trener postawił praktycznie ten sam skład, co w zeszłym sezonie, tak? Tylko debiutował w pierwszym składzie Damian Michalik i się okazało, że oczywiście ten debiut myślę, że można ocenić pozytywnie. O to też chciałem zapytać trenera właśnie. Naprawdę widać, że ta stabilność składu dużo tak jakby chyba przy tym otwarciu zmieniła. I jak ocenia trener debiuty, tak? Bo gol Bartłomieja Eisenharta, a i Michalik wspomniany przeze mnie trochę akcji wykreował dzisiaj.
Tak, zaczynając od początku pytania, mm, przede wszystkim mamy bardzo wyrównaną i stabilną tą kadrę i, i tak naprawdę dany mikrocykl, tydzień decyduje o tym, kto, kto w tym pierwszym składzie wyjdzie. Mm, duża jakość, jeśli chodzi o, o zmiany, bo, bo Firlej nam na pewno podnosi intensywność, Olejnik daje nam taką stabilizację dalej w środku pola, Eisenhart, który wchodzi, a, a jest z nami dopiero parę dni i, i daje nam to wyrównanie, więc tu pokazuje, że ta Chojniczanka na pewno nie będzie miała problemów z tym, żeby dany zawodnik z ławki wchodził.
i, i nie trzymał jakości i poziomu gry, bo, bo tak zbudowaliśmy tą kadrę, żeby, żeby się po prostu nie bać zmian, żeby od razu się na to wszystko decydować, bo to pokazuje, gdzie trzeba iść i w którą stronę. Dzięki temu, że mamy mocną ławkę, jesteśmy w stanie, tak jak w dzisiejszym przypadku, wyrównać mecz, a mam nadzieję, że w kolejnych będziemy po prostu mieli dalej utrzymany poziom, który chcemy prezentować.
A na Kubę Golińskiego jest zły trener, że tak w końcówce mógł tutaj no, swoim zejściem osłabić naszą jedenastkę. Graliśmy, kończyliśmy w dziesiątkę. Z drugiej strony grał bardzo bezpośrednio i tam już naprawdę pachniało tą czerwienią.
Nie, tutaj nie można być zły na takie sytuacje, bo em, takie są fazy meczu czasami. Tutaj podjął, podjął decyzję i, i kto wie, no może nas uratował przed startą bramki, bo to była faza przejściowa, gdzie, e, gdzie przeciwnik wychodził, więc e, czasami tak w piłce bywa, trzeba po prostu tu i teraz podejmować decyzję. E, Kuba ją podjął i, i tutaj żadnych pretensji na pewno do tej sytuacji nie będzie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję za udział w pierwszej części konferencji prasowej.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji prasowej witam trenera gospodarzy. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Prosimy o podsumowanie tego spotkania.
Trudne spotkanie za nami. Na pewno spodziewaliśmy się takiego. Chojniczanka zrobiła kilka naprawdę ciekawych transferów. Jest to zespół, który kończył ostatnio w finale baraży. Nie zmienił się tam sztab szkoleniowy, więc wizja jest kontynuowana, więc wiedzieliśmy, że musimy zrobić dzisiaj dużo, żeby, żeby zdobyć punkty. Dobrze zaczął się ten mecz dla nas. Zdobyliśmy bramkę po serii takich stałych fragmentów i, i to, co też w poprzedniej rundzie nas cechowało, gdzieś tam staraliśmy się szukać naszych takich momentów z obrony niskiej, z przejścia. Na pewno było, było kilka razy niebezpiecznie, troszkę za późno doskakiwaliśmy na przedpole, za późno wyskakiwaliśmy do, do bloków. Chcieliśmy to, to skorygować, też szukaliśmy swoich okazji, wychodziliśmy z kontrami. Janek Silny na pewno miał taką jedną niezłą, gdzie obrońca zblokował w ostatnim, w ostatniej gdzieś tam sekundzie w tej pierwszej połowie. W drugiej nie chcieliśmy na pewno się tak cofnąć, jak to, jak to zrobiliśmy. Wiedzieliśmy, że tak nie da się całą połowę grać, natomiast podświadomość pewnie i, i to, że prowadzisz pierwszy mecz, rywal i tak dalej, pewnie to wszystko razem gdzieś tam się skumulowało. Więc chcieliśmy troszkę zmianami personalnymi to wyciągać. Myślę, że Że za łatwo trochę dopuszczaliśmy do, do tych dośrodkowań, nie domykaliśmy tej piłki. Mimo tego, że na pewno dużo wyblokowaliśmy, dużo zbiliśmy tych piłek, brakowało później utrzymania tej drugiej piłki i to było też istotne. Straciliśmy bramkę. Myślę też w momencie, w którym takim gdzieś myślę, że Chojnice miały kilka takich lepszych okazji pewnie do zdobycia niż tą akurat, z której zdobyli. Natomiast, no mówię, trochę gapiostwo, trochę gdzieś tam brak organizacji, końcówka meczu, może brak sił. Tak to rozpatruję. Szkoda, bo w dziewięćdziesiątej minucie mieliśmy po stałym fragmencie bardzo dobrą okazję, gdzie Kuba Banach ewidentnie jest pociągany i tam jest sto procent rzut karny. Natomiast nie chciałbym tego też sprowadzać do tej sytuacji, bo, bo tak jak wspomniałem, doceniam bardzo ten punkt, natomiast szkoda tylko takich klarownych sytuacji, że tutaj na pewno ten rzut karny nam się należał, no inaczej Kuba by na pewno skierował tą piłkę z trzeciego metra do, do bramki. Gratuluję drużynie postawy, charakteru. Myślę, że tego nam nie będzie brakowało, ale na pewno potrzebujemy troszkę więcej jeszcze elementów piłkarskich, żeby, żeby też no, nie funkcjonować tylko i wyłącznie bez piłki. Szkoda też Maćka Haberka, który nam wypadł na wczorajszym treningu, bo to też jest ważna postać, kapitan drużyny, który mocno daje dużo spokoju w budowaniu i, i na pewno to też po części było widać. Dużo podpowiada, dużo żyje, więc jest w stanie też organizować tą grę bez piłki. Dlatego to na pewno jest nasze duże osłabienie, ale ci, którzy weszli dzisiaj, na pewno też pracowali na dobrym poziomie. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera?
Piotr Socha, Radio Rzeszów. Chciałem zapytać o taką rzecz, bo tak naprawdę to rywale, patrząc na posiadanie piłki, mieli ogromną przewagę. Gdyby nie fantastyczne interwencje Tetyka, to pewnie tych bramek byłoby więcej. Czy zdaje sobie pan z tego sprawę, że to mimo wszystko nie był dobry mecz w wykonaniu Resovii?
Muszę go obejrzeć na spokojnie. Tak jak powiedziałem, na pewno w budowaniu, w ataku nie byliśmy taką drużyną, którą kilkukrotnie pokazywaliśmy w poprzedniej rundzie, chociażby w grach kontrolnych. Sprowadziłbym to trochę do tego, że, że też mamy młody zespół i też w tym tygodniu przedmeczowym było widać lekkie takie rzeczy, które w, dla mnie były sygnałem do tego, że ta pierwsza kolejka się zbliża. Dzisiaj nasza średnia wieku to było około dwudziestu trzech lat na boisku, myślę, że po zmianach jeszcze mniej. Więc na pewno Na pewno zespół Chojnic miał swoje sytuacje. Kuba na pewno stanął na wysokości zadania w kilku z nich, ale też wydaje mi się, że aż takie stuprocentowe te sytuacje też nie były. One były na pewno groźne, na pewno jeżeli która z nich by wpadła, byśmy nie mogli Kuby obwiniać. No ale też zrobił to, co po prostu spełnił swoją rolę na boisku i był skoncentrowany, był, był odpowiednio ustawiony, więc wybronił tę sytuację. Więc na pewno z gry Chojnice miały, miały więcej, ale, ale są takie mecze, gdzie po prostu dobrze, mądrze się bronisz, starasz się wychodzić z kontratakiem, szukać kolejnych sytuacji i to był też mógł być taki mecz. Zakładam, że będzie kilka innych takich spotkań, zresztą my takie też mieliśmy w poprzedniej rundzie, gdzie byliśmy w dużym posiadaniu, nie zawsze wygrywaliśmy te mecze, więc musimy potrafić też grać bez piłki, potrafić te takie trudne momenty przechodzić i, i to też jest w tym wszystkim istotne.
Dziękuję.
Łukasz Szczepanik, Super Nowości. Dzień dobry, panie trenerze. Ja chcę zapytać właśnie o tę młodą drużynę, o której trener wspomniał. Latem w Resovii znowu sporo się działo, wielu zawodników odeszło, też znaczna część przyszła. Proszę powiedzieć, czy to jest taka drużyna, którą na nowo trzeba w pewien sposób konsolidować, którą na nowo trzeba scalać, wyjaśnić pewne schematy, jeśli chodzi o organizację gry?
Na pewno, na pewno jest, było dużo pracy za nami, którą wykonaliśmy, ale jest dużo przed nami. Ten mecz też mi dużo mówi w kontekście właśnie organizacji jeszcze w obronie i w ataku, więc na pewno nie wszyscy są dzisiaj, którzy grali jeszcze taką najlepszą, najlepszą tutaj formą swoją i na pewno niektórzy zawodnicy potrzebują jeszcze minut, bo niektórzy z nich nie, nie grali też regularnie w poprzedniej rundzie czy w poprzednim sezonie, więc tutaj na pewno z każdym meczem, z każdą minutą rozegraną, z każdym treningiem ten zespół myślę, że też będzie bardziej się rozumiał. Szkielet został tej drużyny i to jest też ważne, bo czy, czy ten środek obrony, czy środek pomocy, mamy tutaj jakieś takie podwaliny pod to, żeby obudować to, ale, ale na pewno na pewne rzeczy trzeba czasu i oczywiście chcemy to zrobić szybko, bo liga wystartowała i, i tu oczywiste jest to, że, że musimy punktować, ale patrząc też z perspektywy tego, mm, tego meczu, gdzie graliśmy z Chojnicami, tak jak powiedziałem, które są bardziej pewnie stabilne pod kątem zmian i tak dalej, no to, to tutaj i tak bym postawił duży plus tutaj przy naszej, naszej postawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję w takim razie wszystkim za udział w konferencji prasowej i do zobaczenia.
Dziękuję.